Co się dzieje teraz? Ale poleciały pontony. Tam fruwa wszystko. Wszystkie pontony poleciały. Siema Zielona Góra. Jesteśmy dzisiaj gdzie? Mówcie. W, gę- w Gęśniku.
Gęśnik!
Jest to gęśnik, który zaraz ujrzę. Nigdy tutaj nie byłem. Byłem wiele razy w Zielonej Górze, ale tutaj jeszcze nigdy nie byłem. Jestem bardzo ciekawy tego miejsca, gdyż jest w ogóle świetna pogoda dzisiaj. I jesteśmy przed meczem Polski ze Słowacją i zobaczymy, jaki będzie wynik. Wstawiłem zdjęcie na Instagrama.
dwa zero!
Możecie... Dwa... Nie, według mnie... Ja nie wiem, ja mam takie wrażenie, że będzie na styku, nie? Że będzie jeden zero dla Polski, ale może pachnieć remisem jeden jeden. Boję się tego, bardzo się boję.
Sercem za Polską. dwa zero.
Oczywiście, że tak. <laughs> Może być nawet pięć zero właśnie, tak gadaliśmy, że fajnie by było. Ale no...
Niestety rozum niejednokrotnie za reprezentacją Polską, Polski nie idzie. <laughs>
No tak, no nie wiadomo czego się spodziewać, no ale jednak serce, mam nadzieję, dzisiaj urośnie, zobaczymy. Tu już bym rowerem nie wjechał. Ale czy to jest coś, co w ogóle płynie od jakiejś rzeki, czy, czy skąd to się wzięło?
Ale to jest takie słabe, to jest tak zwany złoty potok, ale to, to jest yy,
Dawna wypływa gdzieś.
Uczyliśmy się na tym na
słaby.
Hmm.
historii, to, to była normalna rzeka.
Kiedyś była, no a to zaniknęło.
I coś tam było właśnie, żeby zjechać na Cigacicę i tak myślałem, żeby może...
Nie, nie, bo to jest zamknięty most w Cigacicach. Nie zje...
A, nie, nie dojechałbym.
No, nie, nie dojechałbyś.
A, bo wiem, że tam mówi, mówiliście, żebym wyjechał tam obok was, nie?
Jest remont mostu.
Wtedy. E, tam... No, tak jak teraz w lewo jechaliśmy od was, to w prawo, to tam bym wyjechał.
Tak, tak, teraz już nie.
A, teraz już nie.
Teraz już nie, bo remontują most.
Okej. Ależ słoneczko fajnie się przebija przez te drzewa.
No.
Zakochani w Zielonej Górze. To my z Gorzowa.
Mało tych skrzynek, mało tych piłek jest.
<laughs> Nie, no Zielona Góra jest ładna, to muszę powiedzieć od razu na vlogu. E, naprawdę to jest przyjemnie, także nie ma żadnej takiej mm, jakiegoś konfliktu, bo często jest tak, że Gorzów i Zielona Góra w teorii się nie lubią ze względu na sport i inne rzeczy, ale tego w ogóle nie mam. Lubię.
A nam się Gorzów podoba, powiem ci.
Ja lubię też przyjeżdżać do Zielonej Góry, nie? Więc także że jak najbardziej spoko. Mój tata się w ogóle urodził w Sulechowie, no więc on mi często mówi, jak on tu jeździł do tej Zielonej Góry, do szkoły.
Proszę gdzieś, no. O, to teraz się zmieniło.
Zawsze jak jedziemy do Zielonej Góry albo przez Zieloną Górę, to, to też, e, to też właśnie mówi, tam zawsze pyta, jak było w Zielonej Górze i w ogóle, ale pokazuje mi tam most taki właśnie, że jeździł ty, pociągiem z tego Sulechowa gdzieś tutaj.
To pozdrówcie Zieloną Górę, mówi.
Tak, no to ten most sobie tak rowerami jedziemy.
O, to zawsze trzeba się położyć.
On jest.
<laughs> Trzymaj kamerę.
Nie możesz skakać tylko fajnie.
Trzymaj. Czekaj. Za bardzo się rzuciłem.
Weź idź tam dalej.
Nie no, to jest dobrze. O, tam.
No dobra, no jakby też.
Jutrzejsze wiadomości, Spider-Man w Zielonej Górze.
Ta. Także tak to jest, słuchajcie. Na robocie. Dawaj.
Nie, bo ja to się boję, że mi telefon spadnie.
No to połóż go tam na tej paraolimpiadzie.
Ja tu mam jakiś ostatnio lęk wysokości wszystkiego, niskości też.
Całkiem przyjemnie. <laughs> Muszę cię pomachać.
Nie.
<laughs> Będziemy na to wchodzić teraz. A jednak zamknięte. A zapowiadało się fajnie.
Boże.
Co to, przerwa techniczna? Akurat w poniedziałek.
A przed chwilą się pytałam, no tutaj można zawsze wejść. Tak, tak, to zawsze można wejść, tylko wieczorem chyba zamykają.
Ale fajny park, takie coś. No te poniedziałki jakieś u was są takie nieszczęsne.
Nie, nie, to jest poniedziałek, bo oni zawsze tutaj dbają o te palmy, wszystko, wiesz.
O, okej.
Robią przegląd cały, nie? Poniedziałek wszystkiego.
No to my dzisiaj mamy taką podróż po Zielonej Górze. A to rzeczywiście jesteśmy jakoś wysoko, bo tam nawet widać takie...
Horyzont. Tak, tak, tak.
Horyzont, no. Hmm.
Idealnie w tym miejscu.
Co bierzesz?
Sorbet, cytryna. Ja sorbetowe, bo jest mi tak gorąco.
Ups, ups, ups.
Nie wiem, wziąć sobie czekolada, sorbet.
Brawo! <laughs> Kurczę, to niesamowite. czterdziesta, no szósta w sumie. Dzisiaj mamy rekord w środku tutaj w pokoju trzydzieści dwa i siedem stopnia i to cały czas rośnie, moi drodzy. Spokojnie, jest dopiero czternasta trzydzieści, także ja myślę, że tutaj te, takich trzydziestu czterech dojdzie. Na zewnątrz to już nawet nie da się wyczytać, bo jest to powyżej skali tego urządzenia. Ja dzisiaj tutaj nagrywałem odcinek, wiecie, za Igą. E, nagrywałem go chyba z godzinę, bo cały czas musiałem brać ręcznik, którym muszę się przecierać, żeby nie było widać potu. Mogę wam tak jeszcze w tajemnicy zdradzić, że chciałem nawet zmontować dzisiaj ten odcinek i wstawić go również dzisiaj, żeby był, no, dzisiaj Polacy grają i to jest związane trochę z euro i tak dalej, ale nie ma opcji, nie ma opcji, nie da się oddychać w tym pokoju. Przyszliśmy tutaj dosłownie na chwilkę, żeby wziąć rzeczy i idziemy teraz do basenu się trochę ochłodzić. Nie da się z tym walczyć za bardzo. Nawet gdyby tutaj były jakieś super rolety, żaluzje czy nie wiadomo co, to te ściany po prostu są już takie gorące. Wiecie, życie na poddaszu.
Te ściany są po prostu, no, przeokropnie ciepłe. Będzie można tutaj wrócić tak około dwudziestej drugiej, żeby coś sensownego porobić. Podczas nagrywania tego odcinka było tak gorąco, że nawet sprzęt odmówił posłuszeństwa. Kamera się wyłączyła z komunikatem, że jest zbyt gorąco, prosimy ją ostudzić, a komputer był na tyle gorący, że jak się go dotykało, to autentycznie parzył. Także i tak źle, i tak niedobrze. Jak jest zima, to każdy z nas chce lato, dajcie słońce, dajcie ciepło, a kiedy jest lato, to chcemy tego chłodu z powrotem, także no nie dogodzisz. Fajnie by było, jakby dzisiaj Polska wygrała z Hiszpanią, bo ostatnio nie dograłem mojej reakcji na przegraną ze Słowacją. Ja już mi się nie chciało, jeszcze wracaliśmy z Zielonej Góry do Gorzowa i już byłem zmęczony i całą tą sytuacją po prostu jakoś pogrążony. Po prostu było mi smutno pewnie jak każdemu kibicowi, ale może dzisiaj się uda.
Jeszcze jedno bardzo ważne.
Polska! Z pierwszym gwizdkiem stukamy się i...
Za zwycięstwo!
Polska! Dawajcie. Ja nie wiem skąd te pięć minut doliczonych, tutaj powinno być co najmniej trzy cztery max.
To najwyżej.
Ale ten pan tam źle sędziuje. Norbi, jaki będzie wynik?
No i patrz, tam Roberta zaczepiają, a makaroniarza nie ma.
To oni se gadają tamty.
Chłop go właśnie przytrzymał, on by już strzelał gola.
Przerwał!
Koniec! Koniec, mamy kochani remis. Jeden do jednego, Polska wciąż w grze. Mamy szansę na wyjście z grupy, to niesamowity, niesamowity mecz. Szkoda pewnych akcji, ale mieliśmy też trochę szczęścia według mnie, także fajny, fajny wynik.
Już widziałem w piłkę siatce kilka razy i...
Brawo Polacy. Ale zostawili serducho, no. W końcu. Jestem strasznie spocony, bo byliśmy przed chwilą na boisku grać w piłkę i generalnie jak byliśmy, to turbo ulewa się zrobiła, jakaś burza, nawałnica. Ale w końcu jest chłodniej, w końcu deszcz. Nie, nie sądziłem, że to powiem, ale cieszę się. Patrzcie, co tu się dzieje w ogóle, tu wszystko wywiewa. O kurde, na chwilę otworzyłem. <laughs> Widziałaś? To się dzieje! Co się dzieje teraz? Ale poleciały pontony. Tam fruwa wszystko. Wszystkie pontony poleciały. O Jezus, do sąsiada tam wpadł. O Jezus Maria! Co się dzieje? Ten materac tam aż wywiało. Masakra. Zamykam okno. Co się dzieje? Co to? Co to? Ej, mama!
Ale poleciało, wszystko pergole nam wybiło.
Boże, wszystko jeszcze szyby nam zbiło.
Yy, te materace są tam na, wie na wjeździe, nie?
Wszystko, ja wiem.
Teraz nic nie zrobimy, raczej auto żyje, ale... Tu wszędzie latają te materace od basenu. Ze mnie się po prostu leje. Jest tak gorąco, jest taki upał. A teraz po tym deszczu wszystko jeszcze paruje dodatkowo. Nie da się oddychać. Jestem cały w pocie.
Kawka gorąca.
Kawka na wynos. Coś tam terererero.